Siemaneczko, z tej strony Szlachetny Kameleon, to jest drugi odcinek z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Mamy tam jakieś ogólnie do zebrania liście. Oj, co mnie bije? Coś mnie biło, nie wiem co. Jest tu sporo liści jakichś, więc... U, tam gule, ja do guli nie chcę już. Zebraliśmy sobie jakieś tutaj roślinki. Jedź za Vesemirem. Dobrze.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
To jest jaskółcze ziele. A ono się nam bardzo przyda. Tutaj jakiś kornitium.
Dalej!
Jedźmy.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Powinna być trochę lepsza jakość. Zobaczymy, co tam się będzie działo. O, tak. Pięknie, tu naprawdę pięknie. Uleczmy się może, zjedzmy chlebek. O, leczymy się. Oj, tu jakieś stwory były. Utopce chyba. No, takie niebieskie nad wodą, to w dawnych Wiedźminów kojarzę, że to były raczej utopce. O.
Jedziemy?
Oj, coś słyszę.
Na pomoc! Na pomoc!
Co się dzieje? O kurde. No, wielka szkarada, wielka bestia. Ale już jest ranna. No, coś czuję, że z tym stworzeniem, no, przyjdzie nam się zmierzyć. Oj, Vesemir ranny.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi, mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winny, parę koron. Parę koron się przyda, no uratowaliśmy mu życie w końcu.
Parę koron zawsze się przyda.
Tylko mieszek akurat u mnie chudy. Wpierw Nilfgaardczycy część towaru zabrali, a teraz to... Macie.
Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie.
Niezły pomysł, zwłaszcza że trzeba oczyścić twoją ranę.
Sam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
Jedźmy, jedźmy, zobaczę, czy jeszcze mogę. No nie, już jest na stówę wszystko. No nic, dobrze, płotka. No jedziemy, jedziemy sobie. Podejdź do gospody w Białym Sadzie.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
No właśnie, tak blisko wsi gry.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Dużo tu jest roślin, no ale powiedzmy, że jeszcze to wyeksplorujemy.
Może to przez wojnę?
Nie, nie, nie jedźmy tak szybko.
Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny.
Powolutku cieszmy się grą, cieszmy się tym, że jesteśmy tutaj razem i
Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach, musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
możemy się zrelaksować, oglądając kameleona. Wieczorkiem czy rano. Miłego dnia albo miłej nocki życzę każdemu
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na...
widzowi. Jesteśmy w karczmie.
A że ten wieśniak tam się ukręci?
No, napiłbym się. A jakieś burdy zawsze są w karczmach.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty.
Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie!
Ściągają herb. Ajajaj. Król Foltest był prawowitym królem.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Wiedźminy.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać. Wredna bestia.
Wredna, mało powiedziane. Biedną Lenę tak poszarpał, że biedaczka nad grobem stoi. No, ale dość o nieszczęściach. Czym mogę służyć?
Dla mnie wódeczka.
A wy? Też się czegoś napijecie?
Spore tu ruch macie, jest zlecenie na tego gryfa.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili.
No wiadomo, wojna, nie ma pieniędzy, nie ma nic.
No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
No, dokładnie, dokładnie.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
<laughs> Yennefer.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu.
Okej, popytamy.
Dzięki. Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój.
To popytam o Yennefer.
Popytamy o Yennefer, tylko pamiętaj, nie zwracaj na siebie uwagi.
Tylko pamiętaj, lepiej, żeby...
Dobrze, nie będziemy zwracać na siebie uwagi.
Że czarne już się po polach rozlazły i mierzą?
Zjemy sobie jeszcze chlebek. A jest coś takiego może jak medytacja. O. Teraz nas uleczy.
Nie żyli, niż żeby plony mi...
Super. Świetnie.
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak
Dobrze. Alchemia. Postać, zadania. Postać. Świetne, świetne. Medytacja, bestiariusz, gryf, trupojad. Gul. Gryf. No ten gryf to jest potężny. Na co on jest wrażliwy? Olej przeciw hybrydom, kartacz i ard.
O! Wojskowa rupieć, rzemieślnicza alchemia, jaskółka. O, widzicie, zbierałem coś, już coś będziemy mogli sobie zrobić. Już spoko, naprawdę fajnie, cieszę się. Dobrze.
Bez głowy. Po co oni te linie tyczą?
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź, przybłędo, bo nam...
Nie.
Nieważne, nie...
Dobrze kombinujesz. Swego czasu...
Nie będę gadał z takimi uparciuchami, bo to jest po prostu no, brak szacunku
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
do człowieka.
Że co?
Gaunter O'Dimm.
Fakcje, drużyny, talie. Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Nastrój poprawi mi się, kiedy już znajdę...
Nędznie wyglądasz. To tylko kropelka na humor. Któż by umarł od malutkiego sznapsika?
Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dimm, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego Wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Mnie też znasz z ballad.
Twoje zdrowie!
Haha, no to nieźle. <laughs>
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
Czyli musimy iść do
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Płociaty. I zniknął. No dobrze. Dziwny człowiek, bardzo dziwny. Zapytaj Nilfgaardczyków, gdzie jest Yennefer. No tak. Bardzo ładny ten pancerz swoją drogą. No dobrze.
Już sobie wypiłeś?
Tak. Wypiłem sobie już.
Mhm.
To wypierdalaj.
<laughs>
Nie chcemy tu takich jak ty.
Ale zaraz ciężki wpierdol będą mieli. Tylko tak, no nie chcę robić burdy w jej karczmie, no.
Nie zostanę tu na długo.
Może i nie, a może zostaniesz tu na zawsze.
Dwie piędzie pod ziemią.
Czyli jednak. No dobrze.
No dalej.
Jezu, ten koń mnie!
Twoja dupa należy teraz do mnie!
Jeszcze nie ogarniam systemu walki. Teraz dostałem kopa. Dobrze.
Miło było poznać.
Miło było poznać. No i
Ja tam swoje wiem, ale za czarny się
dobra. To jest drugi odcinek tego dnia, a chcę znać też waszą opinię na temat właśnie wszystkich ustawień i tak dalej, jak to wygląda, czy wam się podoba, więc to jest koniec.
Żeby sobie macie i upoluje niedźwiedzia.
Błagam, nie róbcie mi krzywdy.
Albo nie, jeszcze sobie pójdziemy. Jeszcze sobie pójdziemy.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli.
Gdzie jest dokładnie, chciałem zapytać się, jest tutaj. Tablica ogłoszeniowa i zobaczymy po prostu, jakie są questy w okolicy i jak to wszystko wygląda. O, tu mamy jakiegoś questa, więc no, jeżeli tylko będziecie chcieli Wiedźmina, to będziemy w to grać.
Cisza domostwu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
Nauka Nilfgaardzkiego.
Nie rozumiesz, co czytasz. Dziwne, bo to po nilfgaardzku, ale... Czyli tutaj nauka. Poszukiwany dezerter. Zeszłej nocy z nilfgaardzkiego obozu uciekł rekrut, który jeszcze nie tak dawno zgłosił się na ochotnika. Poszukiwany posługuje się imieniem Odrin. Twierdzi, że jest rodowitym Kreteńczykiem. Opis. Czyli musimy chyba kogoś poszukać. Precz z najeźdźcą. Ludzie, każdy, który pragnie wolności, każdy, który jest w stanie udźwignąć broń, niechaj uchodzi do lasu. Zbierzmy się w siłę. Okej. Licho ze studni. Dobrzy ludzie, wiem, że jest wojna i każdy ma własne zmartwienia, ale może znajdzie się ktoś, kto pomoże człowiekowi w potrzebie. Wszyscy pewno znacie studnię, co wśród ruin stoi licho, które zazdrośnie jej strzeże. No, to może być ciekawe. Zaginiony brat. Mój brat Bastien poszedł na wielką bitwę z czarnymi. Oho, czyli musimy kogoś poszukać i garnizon carski ogłasza, że codziennie najbiedniejsi ludzie mogą ubiegać się o darmowe racje żywnościowe. Tylko że jakiś oszust jest. Okej. Dobra. No i teraz powinniśmy mieć dużo, dużo ciekawych miejsc do odwiedzenia. Naprawdę ogromny rejon. Więc no. Mam nadzieję, że wam się podobało. No to jest właśnie koniec. Mam nadzieję, że jest wszystko ok, no bo jednak staram się nagrywać to jak najbardziej profesjonalnie. Do następnego i cześć.